Dobrze jest w ramach przygotowania się do dobrego snu postawić sobie takich kilka checkpointów w ciągu dnia. Pierwszym z nich jest ostatnia godzina, w której spożywamy kofeinę. Najlepiej jest, żeby było to w okolicach dziesięciu do dwunastu godzin przed pójściem spać. Wtedy niezależnie od naszego metabolizmu kofeiny będziemy mieli pewność, że nie wpłynie ona w żaden negatywny sposób na nasz sen. Natomiast wiadomo, jeśli na przykład chodzimy spać o dziesiątej, oznaczałoby to, że ostatnią kawę pijemy o dziesiątej. Nie zawsze tak chcemy czy możemy, więc warto tutaj przynajmniej zastosować osiem godzin, tak? Czyli osiem godzin przed pójściem spać my po prostu kofeiny nie spożywamy. Jeśli lubimy kawę, to zawsze możemy sobie kupić kawę bezkofeinową i po prostu pić dla samej przyjemności picia. Drugim elementem jest niejedzenie od dwóch do czterech godzin przed snem, w zależności oczywiście od naszych indywidualnych tutaj predyspozycji. Następną rzeczą jest nieużywanie elektroniki godzinę przed snem, czyli godzinę przed snem staramy się już w ogóle nie korzystać z naszego telefonu, z komputera, z telewizora i niczego innego, co z jednej strony wydziela dużą ilość jasnego i niebieskiego światła, a z drugiej strony pobudza nas emocjonalnie i powoduje, że nasz mózg zaczyna intensywnie pracować, bo jesteśmy pochłonięci danym serialem, social media, grą czy czymkolwiek innym. Tutaj staramy się godzinę, a najlepiej półtorej godziny przed snem w ogóle już nie dotykać elektroniki. Dodatkowo, jeśli mamy źródła jasnego światła w otoczeniu, w których musimy przebywać, to dobrze jest zastosować okulary blokujące niebieskie światło. Kolejnym ważnym elementem jest dobre przygotowanie naszej sypialni. Czyli tutaj chcemy już zoptymalizować samą jakość naszego snu i proces spania. Oczywiście na początku musimy zadbać o ergonomiczne i wygodne łóżko, abyśmy byli w stanie komfortowo przespać daną noc, ale są też takie trzy elementy związane z samą naszą sypialnią, które definiowane są jako zasada trzech C. Oznaczają one, że nasza sypialnia musi być cicha, ciemna i chłodna.